Witajcie moi kochani, jest poniedziałek, czas na odcinek maturalny. Szczerze mówiąc, rano kiedy wstałam, to byłam pewna, że go dzisiaj dla Was nie nagram. Ale możecie podziękować firmie produkującej ten wspaniały lek na gardło, ponieważ on umożliwił mi e, to, że w jakiś sposób jeszcze mogę mówić. E, postanowiłam nagrać dla Was ten odcinek, ponieważ matura się zbliża, macie dużo pytań i jeszcze dużo sobie powtarzacie. I pojawiło się ostatnio pytanie, pojawiła się prośba, żebym omówiła dla Was trzecie zadanie z zestawu na maturze ustnej. To jest to zadanie, gdzie macie obrazki. To mogą być dwa, trzy lub cztery obrazki i Waszym zadaniem jest wybrać jeden z nich i uzasadnić swój wybór oraz powiedzieć, dlaczego nie wybraliście pozostałych dwóch obrazków. To jest w tym zadaniu ważne. Ja już troszeczkę o tym mówiłam, omawiając cały egzamin ustny. Na to zadanie macie cztery minuty. Minuta na przygotowanie i minuta na wykonanie tego zadania. Ta minuta na przygotowanie to jest tak naprawdę szybkie spojrzenie na obrazki, zdecydowanie, który wybieracie. O nim musicie się jakby najwięcej wypowiedzieć, ponieważ jeżeli będą to inaczej, jeżeli będziecie mieli dwa obrazki, to wiadomo, że musicie powiedzieć mi o nich mniej, mniej więcej tyle samo. Natomiast jeżeli to będą trzy, cztery obrazki, to wiadomo, że wybieracie jeden i głównie na nim się skupiacie. Podajecie jak najwięcej argumentów za tym, dlaczego te, te, tę rzecz wybraliście. Natomiast przy pozostałych wystarczy wspomnieć, nie wybrałem tego, ponieważ i podać jakieś dwa króciutkie argumenty. Dalej, jeżeli już uzasadnicie swój wybór oraz to, dlaczego nie wybraliście innych ilustracji, będziecie musieli odpowiedzieć na dwa pytania, które zada Wam egzaminujący. Egzaminujący zada Wam dwa pytania, które ma na liście. On na tej liście ma cztery pytania, wybierze dwa dla Was. Ciężko powiedzieć, czy wybierze dla Was te łatwiejsze, czy trudniejsze. To wszystko zależy od tego, jakie zrobiliście wrażenie. To o tym wszystkim też już Wam mówiłam. Co jest tutaj ważne? Często zauważam, że dla Was największym problemem jest to, że nie wiecie, co powiedzieć. To znaczy, nie wiecie, co powiedzieć nawet po polsku. I załóżmy, mamy takie zadanie, że macie trzy obrazki przedstawiające zawody. Nauczyciel, lekarz, ekspedientka. I musicie uzasadnić, którą z tych rzeczy, który z tych za- zawodów najbardziej Wam odpowiada i dlaczego, oraz dlaczego nie te pozostałe dwa. I teraz bardzo często słyszę od moich maturzystów odpowiedzi z cyklu e, wybrałbym obrazek numer jeden, czyli tam na przykład nauczyciel, bo to mnie interesuje i lubię pracę z dziećmi. Nie wybrałbym lekarza, bo to mnie nie interesuje i tego nie lubię. I nie wybrałbym e, bycia sprzedawcą, czy tam nie wybrałbym bycia ekspedientką, ponieważ to jest nudne i mnie, mnie to nie interesuje. To są, kochani, argumenty, że tak powiem, letnie, jeżeli zdajecie maturę, to są argumenty z dupy. Nie używamy argumentów z dupy na egzaminie maturalnym. Wasze argumenty muszą mieć jako taki sens, czyli Jeżeli macie teacher, doctor i shop assistant, możecie powiedzieć: I would like to be a doctor because I want to help people. I was always interested in medicine. My favorite school subject is biology and I love working with people. I want to help people. I would like to be a surgeon. I would like to be a pediatrician. I tak dalej, i tak dalej. Mówicie jak najwięcej. Nie uzasadnicie swojego wyboru because it's interesting. You can say it's interesting, but it's not enough. It's interesting because I'm interested in medicine. I want to discover new remedies i tak dalej, i tak dalej, tak? Natomiast dlaczego nie chcecie być nauczycielem? I don't like working with children. I, I'm not good at teaching. It wouldn't give me the satisfaction. I tym podobne. Dlaczego nie chcę być ekspedientką? Because I'm not good at maths. Pamiętajcie, na to zadanie macie cztery minuty i tutaj za każdym razem, jeżeli już powiecie coś więcej na temat danej rzeczy, pamiętajcie o tych dwóch naszych haczykach. Poruszył, rozwinął. Więc jeżeli powiecie, powiecie, że wybieracie to i to, ponieważ i uzasadnicie, to już macie to poruszył, rozwinął. Jeżeli powiecie, że nie wybraliście pozostałych dwóch obrazków i uzasadnicie, to też już macie poruszył, rozwinął. Natomiast jeżeli chodzi o pytania, które zada Wam egzaminator. Cóż, te pytania będą dotyczyły tematycznie tych obrazków, które macie. Ale to może być pytanie na przykład what is your dream job? Albo what is the most difficult about being a doctor? I tym podobne. Te pytania, tak jak powiedziałam, mogą być proste. Albo na przykład do you have to be well educated to get a well-paid job? I tak dalej, i tak dalej. One mogą być bardziej lub mniej powiązane z obrazkiem. Dla jednych z Was mogą jedne wydać się trudniejsze, dla innych łatwiejsze. Czasami jest tak, że pytanie wydaje się łatwe dla egzaminatora, okazuje się, że dla Was wcale nie i łatwiej i lepiej byście poradzili sobie z zupełnie innym pytaniem, no ale to już naprawdę e, zależy wszystko od szczęścia, zależy od Waszych umiejętności, każdy jest inny i, i, i w ten sposób e, to wygląda. Moi drodzy, to były wskazówki dotyczące tego zadania. Pamiętajcie, najważniejsza rzecz, o jakiej musicie pamiętać, żeby te Wasze argumenty miały sens. Zastanówcie się, dlaczego chcecie być nauczycielem, dlaczego chcecie być lekarzem. Jeżeli macie do wybrania trzy miejsca, w których urządzilibyście wasze przyjęcie urodzinowe, to też zastanówcie się dlaczego. Tak? Nie, nie dlatego, że to jest mało interesujące i nudne, bo to są argumenty, wiecie już jakie. Takich argumentów nie używamy na egzaminie. Takich argumentów to możecie sobie używać w rozmowie z kolegą, o ile on będzie taką odpowiedzią usatysfakcjonowany. Natomiast musicie Mieć pewien pogląd, pewną wyrobioną opinię na pewne tematy. Czasami może się zdarzyć zestaw z cyklu nie mam pojęcia, co bym wybrał, bo macie na przykład trzy jakieś obrazy i musicie powiedzieć, który z was, który z nich na wam się najbardziej podoba, a one są zupełnie po prostu jakieś od czapy, wy nie macie pojęcia o sztuce i, i nie wiecie, co byście wybrali, ale trzeba mówić. Im więcej będziecie mówić, tym lepiej to będzie widziane. Pamiętajcie, ten egzamin sprawdza waszą umiejętność komunikacji, nie wiedzę o sztuce i świecie. Niemniej jednak pewien pogląd na te różne rzeczy powinniście wiedzieć. Powinniście wiedzieć mniej więcej, kim chcecie zostać, albo na przykład kim nie chcecie, albo wymyślić sobie, kim chcę zostać, o, o jakim zawodzie łatwo jest mówić, o jakim zawodzie mam najwięcej argumentów do wymienienia i ten wybieracie. Jeżeli macie najwięcej do powiedzenia o nauczycielu, to o nauczycielu. Jeżeli najwięcej o lekarzu, to o lekarzu. Jeżeli o ekspedientce, to o ekspedientce. Jeżeli to by był inżynier, to o inżynierze. Zawsze starajcie się wybrać to, ten temat, ten obrazek, na temat którego macie jak najwięcej do powiedzenia, jak najwięcej argumentów za. To nie musi być zgodne z waszym sumieniem, bo was nikt nie pyta. Komisji egzaminacyjnej nie interesuje, czy wy chcecie być lekarzem, nauczycielem czy górnikiem. To jest naprawdę nieistotne w tym przypadku. Wy macie pokazać swoją umiejętność posługiwania się obcym językiem. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Jeszcze nam tych kilka maturalnych odcinków zostało. Postaram się w ten cały weekend majowy, który jest przed nami, zamieszczać Wam więcej takich materiałów. Może po prostu przez ten, e, przez ten tydzień przed maturą zarzucimy sobie ten nasz taki tygodniowy grafik i będą tylko odcinki dla Was, więc piszcie w komentarzach, tutaj na Twitterze, na Facebooku, gdzie tylko Wam wygodniej, co mam dla Was omówić. Kochani, ja nie będę przerabiać może dla Was całych zestawów e, tych na maturę ustną, bo to nie o to chodzi, ale myślałam o czymś takim, żeby w następnym odcinku podać Wam różne wyrażenia, takie powiedzmy stworzyć takie malutkie scenki, e, do, takie wyrażenia dotyczące negocjowania, relacjonowania i uzyskiwania informacji, ponieważ to były te rozmowy sterowane na tej starej maturze ustnej, ale to wszystko macie w zadaniu pierwszym, ponieważ jeżeli Wy macie kupić koszulkę albo macie zaproponować urządzenie przyjęcia urodzinowego dla kolegi, rozmawiacie z egzaminującym i Wy możecie sobie wymyślić, że dobra, zrobimy przyjęcie urodzinowe w jakimś tam pubie, ale egzaminujący ma na swojej kartce napisane: proszę się nie zgodzić z propozycją zdającego. I on się nie zgodzi i Wy będziecie musieli negocjować z nim, wymyślić coś innego, podać inny, inną możliwość. Tak? Także to nie będzie tak, że Wy powiecie to wszystko, co macie w tych chmurkach i to już jest okej. Nie, egzaminujący będzie Wam zadawał dodatkowe pytania, będzie się z Wami nie zgadzał, dlatego będziecie, będziecie czasami musieli dopytać o dodatkowe informacje. Dlatego pomyślałam sobie, że w następnym filmiku właśnie dam Wam takie wyrażenie dotyczące tego relacjonowania, uzyskiwania informacji i negocjowania. Na dzisiaj to wszystko, tak jak już mówiłam, widzimy się jutro w gramatycznym odcinku.
w którym dokończymy sobie czasowniki modalne, o ile oczywiście mój głos mi na to pozwoli. Tyle na dziś dla Was. Buziaki.